Baczność.
No przede wszystkim mamy nadzieję, że towarzysz Trump, jak mogę go wyodrębnić, <laughs> towarzysz Trump, dokładnie zmieni ten świat.
Towarzysz Trump. W mieście z nami. Do. Do 2014 było też na Ukrainie. Też to samo święto.
Niestety tak nie jest, ale mam nadzieję, że będzie.
Wiem. Porozmawiamy. Proszę Państwa, jestem dzisiaj na cmentarzu żołnierzy radzieckich, bo tutaj dzisiaj składane są kwiaty, przede wszystkim przez ambasadora Federacji Rosyjskiej, pana Siergieja Andriejewa, w związku ze Świętem Narodowym Rosji, Dniu Obrońcy Ojczyzny. Proszę Państwa, to święto istniało w Związku Radzieckim. To wtedy było święto Armii Czerwonej 23 lutego, kiedy uważa się, że 1918 roku założono Armię Czerwoną, powstała ona. I potem po rozpadzie, po rozwiązaniu Związku Radzieckiego, to święto jest obchodzone w większości właściwie krajów, które wchodziły kiedyś w skład Związku Radzieckiego. Obchodzone było również na Ukrainie. Na Ukrainie do 2014 roku. W 2015 roku ówczesny prezydent Poroszenko zmienił datę obchodzenia tego święta na 14 października. A 14 października to jest dzień powstania Ukraińskiej Armii Powstańczej, UPA, czyli, proszę Państwa, tej zbrodniczej formacji, którą teraz się kultywuje w tym państwie. Co ciekawe, 2 lata temu, w 2023 roku, zmienili na tej Ukrainie na 1 października, chyba w ramach tego, by pokazać, jak to UPA nie jest tam najważniejsze, chociaż wszyscy wiemy, że jest. A poza tym zmieniono jeszcze i nazwano to już tak po europejsku Dzień Obrońcy i Obrończyni Ojczyzny, więc bo już te feminatywy z Europy muszą tam się znajdować. I dzisiaj jest tu z nami ambasador, jest bardzo spokojnie póki co, bo ostatnio banderowcy znów przyszli, jak była rocznica wyzwolenia Warszawy 17 stycznia i tutaj robili jak zwykle swoje cyrki. Baczność. Żebyście ładnie chłopaki wyglądali. Nie rozmawiać.
Tu coś było, że panią tu zatrzymano, zanim się zaczęły te uroczystości.
Tak, tak.
A dlaczego?
Spacerowałam sobie alejką, czekała na resztę znajomych.
Tak. Tak.
No i raptem zatrzymała mnie policja, mnie i tego Dmitra, który tu był też jeszcze.
Tak. Ja wiem.
I tak prosili powiedzieć PESEL, adres zamieszkania, sprawdzili, faktycznie li mówię prawdę.
Rozumiem. Dobrze. Mhm. Mhm.
Sprawdzili tutaj wszystko, czy mam jakieś tam.
Powiedzieli, dlaczego to robią? Dlaczego sprawdzają panią?
Ja pytałam, dlaczego pierwszy raz widzę tak, żeby przychodni na ulicy.
Tak.
Tak, żeby nie było żadnych incydentów.
A, no tak, oni mogli też pomyśleć, że pani jest Ukrainką na przykład.
Tak. Tak, koledzy.
A to incydenty, wie pani, że oni tu robili za każdym razem.
No tak.
Dzisiaj ich nie ma.
Kolegę sprawdzili, nawet powiedzieli, kurtkę rozpiąć, czy ma coś w kieszeniach, czapkę zdjęli, no po prostu sprawdzili od i do.
Aha. Czyli co, ale ja wiem, to nieważne, sprawdzono panią, ale to jest dobry sygnał, że zaczynają się martwić i dbać o to, że to jest miejsce, gdzie są pochowani ludzie, chronione przez policję, to bardzo dobrze.
Tak. Tak, żeby nie było incydentów. Tak. Chronione przez policję. Bardzo dobrze, tak. No, z początku, no
A gdyby nie okazałaś?
A,
to może 500 złotych mandatu.
no nie, no prawdopodobnie nie.
<laughs> Tak mówią.
Tak, że 500 zł za...
Tak mówili, jak mówisz.
Nie ma obowiązku w Polsce chodzenia z dowodem osobistym wszędzie, no.
No, problem.
Ale mogliby panią wziąć na przykład na posterunek do wyjaśnienia, tak?
No mogliby, gdyby nie podała adresu zamieszkania.
Mm. Mhm.
Потому что это наш праздник. Сегодня вместе с нами временный поверенный в делах Белоруссии, потому что и в Белоруссии этот праздник остался так же, как был в советские времена. В этот день мы вспоминаем героев нашего Отечества, которые сражались, отдавали свои жизни за Россию, за Советский Союз. Тем более это важно сейчас. Этот год объявлен в России годом защитника Отечества. Наши герои сражаются на полях специальной военной операции. Их заслуга в том, что она уверенно движется к нашей победе. Благодаря таким героям Россия всегда побеждала и будет побеждать в дальнейшем.
Спасибо.
Panie ambasadorze, ja mam też pytanko. Żeby przybliżyć moim widzom, czym jest to święto Obrońcy Ojczyzny, bo to nie jest po prostu tak, jak było święto Armii Czerwonej, teraz święto Armii Rosyjskiej, tylko nazywa się święto Obrońcy Ojczyzny. Czy to przez to ma jakieś troszeczkę inne znaczenie niż do tych wszystkich świąt, które w większości państw są święta armii konkretnego państwa?
Istotnie to święto zostało tak samo.
Tak, ten sam dzień i tak dalej.
Oczywiście czcimy naszych bohaterów.
Mhm.
Przede wszystkim oczywiście jest święto naszych wojskowych, którzy są na straży interesów, bezpieczeństwa, obrony Rosji i naszych sojuszników.
Mhm.
I znamienne, że dziś z nami są nasi koledzy, nasi towarzysze broni z Białorusi.
Mhm.
Na Białorusi to święto, tak samo jak w Rosji, pozostało do czasów radzieckich.
Jest. Do 2014 było też na Ukrainie. Też to samo święto.
Niestety tak nie jest, ale mam nadzieję, że będzie jeszcze.
Wiemy. Ja też taką mam nadzieję. Panie ambasadorze, a proszę powiedzieć, jak to jest obchodzone teraz w Rosji, ponieważ najczęściej to święto odnoszono jednak do obrońców ojczyzny, czyli do tych, którzy zginęli, bili się za Rosję, za Związek Radziecki w czasach II wojny światowej. W tej chwili mamy tych zaszczytników ojczystwa współczesnych, tak? Współcześnie giną Rosjanie
Nie, oczywiście, że w ten dzień my wspominamy i czcimy nie tylko bohaterów Wielkiej Wojny Ojczyźnianej, ale wszystkich wojen, konfliktów, w których nasze wojsko broniło bezpieczeństwa i broni bezpieczeństwa i interesów naszego państwa i naszego narodu.
i broni. Dobra, bardzo panu dziękuję. Tutaj mam dwóch rozmówców. Jeden Polak, znacie go z moich filmów zapewne, bo to jest przewodniczący Polskiego Ruchu Lewicowego i taki znany mi człowiek z Ukrainy, Polak, ale który tu przyjechał z Ukrainy.
Tak samo Polak. Polak z Kresów, no.
I powiedz mi, bo do 2014 roku na Ukrainie też obchodzono to święto, jak i w innych byłych republikach radzieckich.
Dokładnie.
I w pewnym momencie Poroszenko zmienił te obchody, przeniósł je na 14 października, teraz jest 1 październik, ale wtedy przeniósł na 14 do 2023 roku, tak było. A wiecie, co to jest za data 14 października?
No oczywiście to jest dzień przede wszystkim, który jest związany z OUN-UPA, czyli Dzień Sławy OUN-UPA.
Właśnie o to chodzi.
No.
Właśnie o to chodzi. Czyli Dzień Obrońcy Ojczyzny, tam najpierw się zna, teraz to już Obrońcy Ojczyzny i Obrończyń Ojczyzny, bo oni takie feminatywy już zgodne z Unią Europejską.
Tam było, proszę Państwa, tam było zmienione w 2015 roku, jak była przyjmowana ustawa o dekomunizacji.
Tak, tak.
Najpierw było Na 6 grudnia.
Mhm.
I
A 6 grudnia to co to jest?
to jest Mikołajki przede wszystkim i Dzień Zbrojnych Sił Ukrainy też.
Mikołajki. <laughs> Tak.
Więc było takie rozdzielenie jakby między 6 grudnia a 14 października.
Aha, to jest, rozumiem. Aha, rozumiem. I teraz jest 1 października. Co w historii Ukrainy 1 października kiedykolwiek znaczył? Dlaczego akurat 1 października? Wiesz może? Dlaczego wybrano?
No nie pierwszego, a 14 przede wszystkim.
Nie, teraz już jest pierwszego. Od 2023 jest 1 października, był 14 października.
Tak. Dokładnie, ale to już chodzi ze zmianą kalendarza, bo Ukraina zaakceptowała nowy kalendarz. I więc wszystkie daty religijne cofnęły się o 2 tygodnie, o 14 dni.
No ja rozumiem. Aha, bo to też jest jakieś święto religijne w tym czasie. Ja wiem, że początek.
Pokrow religijny, tak. To jest chrześcijańskie święto przede wszystkim.
Zaraz, to chcesz powiedzieć, że ten 1 październik to jest dawniej 14 październik, tak?
Tak wychodzi.
Tak wychodzi.
Zmieniono. No tak samo jak, proszę
Aha.
Jak
Państwa,
To można się trochę pogubić czasami, no ja wiadomo.
rewolucja październikowa, nie?
Rewolucja października.
tak samo jak przede wszystkim kiedyś na Boże Narodzenie było świętowane 7 stycznia, jak dobrze wiemy.
W listopadzie.
Mhm.
Teraz zmieniono na 25.
Mhm. Mhm. Dobra, a ty to zapewne dzisiaj przyszedłeś tu świętować przede wszystkim rocznicę powstania Armii Czerwonej.
No też.
Bo to jest 22, 3 luty 1900, który?
Też. Też. Ale
Który rok?
22.
20, nie, 1918. Powstanie Armii Czerwonej to jest 18.
18, tak. Ale mnie w ogóle to brakuje w Polsce właśnie takiego święta, jak tutaj jest, jak to święto jest, bo jest to, nie, ale to jest święto takie szczególne i ja takie bym powiedział, że to nie jest to, co tak leciat, leciat, gada, uchodziat wam głupa jezda, albo Dzień Pobiedy, prawda?
Tak, no mamy. Dzień Pobiedy, tak, tak.
Porochem propach.
Tak. I to jest, nie, tak, ale to jest, ale tu jest też i Dzień Mężczyzn, to coś takiego, tak, Dzień Mężczyzn.
No bo myśmy dawno zrezygnowali z Dnia Pobiedy w ogóle. Czcimy tylko klęski. Tak, tak, w Rosji jest Dzień Mężczyzn też. Mhm.
Czyli jest to tak bardzo familiarnie, ja bym powiedział nawet tak nie familiarnie, tylko tak, to jest bardzo blisko tej naszej piosenki, naszych piosenek, tych takich, no jak to,
Biesiadnych.
tak, biesiadnych, tak jak to Maryla śpiewa, nie?
A, no, no.
I to jest to. I to jest takie bliskie mnie, mojemu sercu, takie dosyć wesołe, żeby było.
Mhm.
To jest tak jak, dlaczego mi brakuje, bo u nas też była taka piosenka kiedyś, prawda?
Mhm. Mhm.
Kiedyś, kiedyś, którą należałoby wyciąć, jeśli ja zaśpiewam. <coughs> Także jedzie, jedzie wojsko bryczką, by rozprawić się z prawiczką.
Dobra, ale wracając jeszcze do samego <laughs> święta, nie za daleko odchodząc i przyśpiewek nie śpiewając.
Nie, jest to właśnie jedno i drugie święto, właśnie wspólnie.
Dobra.
To jest takie podkreślenie tych żołnierskich dziei, ale tak,
Ale dzieje dziejami. Mamy współczesność i mamy współczesnych obrońców ojczyzny, którzy są może nawet ważniejsi niż ci, którzy byli kiedyś, tak? Bo w tej chwili mówimy o żołnierzach armii rosyjskiej, którzy bronią rosyjskiej ziemi i właśnie wyzwolili obwód kurski.
tak jest. Tak jest. I jeśli chodzi o to, bo wojna się zaczęła tak faktycznie to razem z Majdanem, prawda?
No tak.
Wojna trwa już, tak, zamachem stanu.
No, z zamachem stanu, no, jakiego doszło.
I Rosjanie, którzy w Kursku i w Ługańsku po prostu nie zgadzali się na to.
W Doniecku i Ługańsku Kursk to jest cały czas Rosja.
W Doniecku, tak, tak.
No, no.
Oni się po prostu...
A teraz ja mówię, że Kurska obłaść została odzyskana. W końcu chyba już tam nie ma tych banderowców. No.
No i na szczęście.
Bardzo dużo ich tam zginęło.
I mało tego jeszcze, my tutaj odnieśliśmy pewne zwycięstwo, bo dzisiaj nie ma tych banderowców.
Ku chwale Zełenskiego. Tak, dzisiaj ich tu nie ma.
Zmieniło się trochę.
Tak, mało tego, tutaj wiem, że policja chodziła i sprawdzała podejrzanych ludzi.
Każdą osobę.
Chyba nie chcieli, żeby cokolwiek się odbywało anty. W końcu zaczęli zachowywać się tak, jak powinni, czyli chronić miejsca pochówku, tak? I dbać o to, żeby tu nie było jakichś cyrków, bo to jest miejsce, na którym trzeba się godnie zachowywać. No i...
Sprawdzali każdą osobę i bardzo dobra jest praca policji.
Aha.
Bardzo dziękujemy za to.
Dobra, fajną masz czapkę. A dlaczego takiej czapce przyszedłeś na Dzień Obrońcy Ojczyzny?
No przede wszystkim mamy nadzieję, że towarzysz Trump, jak mogę go wyodrębnić, <laughs> towarzysz Trump dokładnie zmieni ten świat i naprawdę będą lepsze czasy dla całej ziemi.
Towarzysz Trump w mieście z nami. Da. Mhm. Mhm.
Więc, bo jak nie on, to ja nawet nie wiem kto, tak przede wszystkim.
Mhm.
Więc, a na temat 23 nie tylko w Rosji, wszystkie państwa byłego Związku Radzieckiego, oprócz oczywiście Ukrainy, no tam to było nielegalnie skasowane, i państwa bałtyckie, no
Tak. Ja wiem, że tam nielegalnie się nawet po 14 roku jeszcze te obchody niektórzy sobie organizowali. Ja kiedyś rozmawiałem z takim Ukraińcem, co mówił, że na takie obchody tego typu to chodzili z flagą Wietnamu, bo czerwona i gwiazda jest
ja nawet powiem więcej. W Żytomierzu, skąd pochodzę, był normalnie wykorzystywany sztandar zwycięstwa, natomiast sierp młot był zaklejony po prostu.
Mhm. O.
Albo wycięty nożyczkami normalnie i zaklejony.
A, okej. I już policja tak, nie czepiała się, rozumiem.
I już nie czepiali się normalnie. A natomiast te kombatanci, którzy przynosili
Mhm.
pełnoprawną flagę z sierpem, z młotem, albo zwijali ją, albo chowali.
Mhm. Mhm.
No to było nielegalne, bo straszyli mandatami.
Mhm.
Bo poważne mandaty były za to.
Mhm. Mhm.
A Od roku 14 do 22 oczywiście obchody były organizowane przede wszystkim wyzwolenie miast, różne daty, 23 lutego, 9 maja, ale już w bardzo mniejszej liczności.
Mhm. No to różne daty, jasne. Mhm. Mhm.
I to już było nie na poziomie państwa, a ogólnie na poziomie samorządu.
Ja wiem. Mhm.
Więc na przykład na zachodnich terenach Ukrainy prawie nic nie było organizowane, chyba że może składanie kwiat, a na terenach Ukrainy centralnej, wschodniej trochę szerzej, było więcej ludzi, natomiast oczywiście już nie taka potęga była.
Mhm. Tak. Mhm.
No i nie zapominajmy o różnych prowokacjach, co było, co się wydarzało i to było tolerowane przez państwo.
Mhm. Jasne. Mhm.
No niestety, przykro.
Mhm. Dobra, ale to pan ambasador powiedział, ja się z nim zgadzam, że jeszcze dożyjemy takich czasów i to może całkiem niedługo, że na Ukrainie też ten Dzień Obrońcy Ojczyzny będzie obchodzony.
A on jest obchodzony ogólnie.
Ale tak oficjalnie. Musi się tylko zmienić ten panujący reżim.
Na Ukrainie, proszę Państwa, jak dobrze pamiętam, to było bardziej, jak powiedział kolega, Dzień Mężczyzny. Czyli były prezenty
Tak, tak, tak. Mhm.
rozdawane na przykład kolegom, znajomym w rodzinie i no oczywiście nie zapominajmy o jakichś, nie wiem, zastolu na przykład,
Mhm.
o jakichś, nie wiem, spotkaniach przyjaciółskich.
I chlańsku.
Więc to był, no oczywiście, no jak
Otóż to.
Oczywiście, oczywiście, oczywiście.
bez tego dla Słowian.
A ja myślę, że za rok, taką mam nadzieję, że za rok tutaj, w tym miejscu przyjdzie ukraiński mało, przyjdzie polski rząd, przyjdzie Czarzasty i będzie mówił, że on zawsze był przecież po tej stronie.
Mhm. Przyjdzie ambasador ukraiński i pochyli się.
I nie tylko Czarzasty, tak jest.
Jasne, oni zawsze tak mówią, co trzeba.
I pani Biejat była, ta przyszła prezydentka, tak?
Ta przyszła, tak.
Prezydentka, nie prezydent, prezydentka.
Prezydentka, tak, tak.
No to jest aż śmieszne te feminatywy.
Tak, tak, tak. No póki co na razie się jeszcze rzucają, ale masz rację. Donald Trump, ten kto tu jest tu na czapce, ustawi ich do szeregu.
Ustawi nasze rządy.
No i niestety,
Tak, tak.
Najprawdopodobniej, bo oni wiedzą, gdzie jest ich miejsce, wiedzą, co pan, że panu można trochę popodskakiwać, ale potem trzeba rozkazy wykonać.
<laughs> Tak jest, uszy po sobie i wykonać.
Uszy po sobie, tak. Przecież nadal im się dobrze żyje, albo stracicie robotę, tak.
No, niestety.
No niestety, niestety.
no i niestety chcę jeszcze dodać, jest trochę przykro dla mnie, że widzę już po roku 22 to już tak na ogólnie nie pojawiają się żadne ambasady oprócz ambasady rosyjskiej i białoruskiej.
Tak.
Przecież nie ma nawet słów, walczył cały Związek Radziecki, było 15 republik.
Tak.
No ja już nie mówię tam o państwach.
Ja wiem, to jest oficjalne święto w takich krajach, na przykład jak Tadżykistan, Kirgistan.
Wszystkie WNP-owskie państwa, tak.
Tak, tak, tak.
SNG.
Więc tam się obchodzi to jak bynajmniej, jak najbardziej, a tutaj no, też nie wiem dlaczego, ale to może dlatego, że no
Ja się dziwię, że nie ma
To dziwne.
właśnie z powodu tej wojny, no jednak nie chcą uczestniczyć, chociaż mogliby w innych godzinach chociażby przynieść swoje, bo tu mamy przecież tylko białoruski wieniec i
dzisiaj ambasady chociażby Słowacji, prawda?
No tylko to.
rosyjski, tak.
Więc ogólnie już nie mówimy o państwach bałtyckich, bo oni to, od tego się cofnęli już bardzo dawno.
Mhm.
To puścimy już.
Mhm.
Natomiast państwa WNP-owskie, albo po rosyjsku strany SNG,
Tak.
Tutaj nie pojawiają się. Dla mnie to jest przykre, niezrozumiałe. Ja nie wiem, jak to można wyodrębnić. Może boją się, może mają jakiś zakaz, może dlatego się cofnęli, ale to nie jest dobrze, bo walka była wspólna. No oczywiście tutaj kolega mówi o ambasada słowacka, serbska, tam węgierska. No tam chyba z góry mają zakaz, nie? Ze Stanu może, albo z innych służb, może mosadowskich nawet, nie? Więc boję się, bo natomiast takie państwo te WNP-owskie, no to jak najbardziej, nie wiem. Przykre to dla mnie jest i niestety.
Czekaj. Miejmy nadzieję, że to się zmieni wraz z pokojem, który grozi i nadchodzi na Ukrainę. Grozi reżimowi, a idzie dla ludzi, którzy w końcu przestaną ginąć w tej wojnie.
Tak jest.
I tego się trzymajmy.
Bardzo mamy nadzieję i
Żeby tych obrońców ojczyzny było jak najmniej potrzeba.
no oczywiście mamy nadzieję, że nie skończy się jak było w 2016 roku, jak Trump po raz pierwszy objął władzę i naprawdę to się nie zmieniło, bo walki w Donbasie jak były wtedy i nie skończyły się, niestety.
Tak. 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 Oszustwa tych porozumień mińskich i tak dalej.
To było oszustwo, to było oszustwo.
Tak. Tak. Wiemy.
Więc mamy nadzieję na to.
Ale myślę, że Rosjanie też wiedzą, z kim mają do czynienia i <laughs> już nie będą tak wierzyć łatwo.
Mamy nadzieję na to.
Tak, tak, tak.